Cześć, witajcie na kanale CQB.PL. Dziś przyjrzymy się nożowi Kershaw Secret Agent. Przejdziemy przez najważniejsze parametry, pokażę Wam go z każdej strony i powiem, do czego najlepiej się nadaje. Więc zaczynajmy. Na początek krótki rzut oka na tego agenta do zadań specjalnych. Jest to bardzo popularny model z linii Kershaw. Nie bez przyczyny. Przejdźmy teraz do danych technicznych. Długość całkowita tego noża to około 22 cm, długość rękojeści to około 10,9 cm. Mamy tutaj połączenie nylonu z gumą, otwór na linkę i wagę 85 gram. Ten nóż jest naprawdę lekki. Mamy też w zestawie pochwę z tworzywa. Już tutaj szukam. Ok, mam. Pochwa wygląda w ten sposób. Jest bardzo fajnie zrobiona. Szczególnie w tym budżecie. Dużo możliwości zamocowania tego noża. Ten nożyk fajnie w tą pochwę wchodzi, fajnie z niej wychodzi. Potem jeszcze sobie chwilkę omówimy. I jeżeli chodzi o ostrze, mamy tutaj 11,2 cm ostrza. Mamy ostrze typu spear point i stal nierdzewną i oksydę. I ostrze jest, tutaj jest fałszywe ostrze, a tutaj mamy ostrze zaostrzone. Także tak ten nóż wygląda. Troszkę spear point, taki można by powiedzieć praktycznie dagger. I teraz do czego najlepiej nadaje się ten nóż? Secret Agent to nóż, który został stworzony do taktycznych zastosowań w sytuacjach wymagających szybkiej reakcji. Smukła konstrukcja, możliwość dyskretnego przenoszenia w bucie czy przy pasie albo na udzie czynią go idealnym wyborem dla służb ochrony, pracowników mundurowych. Zobaczcie, że ten nóż nie jest duży. W połączeniu z tą pochwą naprawdę świetnie tutaj się zgrywa. I ta pochwa jest też bardzo właśnie fajna. Jeszcze sobie o niej pomówimy. I właśnie ten nóż jest bardzo popularny, więc pomówmy sobie, co wyróżnia tutaj nam Secret Agenta. Przede wszystkim smukła i lekka konstrukcja do dyskretnego przenoszenia. Ten nożyk jest naprawdę leciutki i zaledwie 85 gramów przy takiej długości. Cienki profil czynią go nożem wyjątkowo wygodnym do noszenia. W pochwie, przy pasie, w bucie czy na udzie nie będzie naprawdę wyczuwalny. Ostrze Spear Point pokryte czarną oksydą, dwustronne, symetryczne ostrze zaostrzone z jednej strony zapewnia nie tylko odporność na korozję, ale zmniejsza refleksy świetlne. Ten nóż nie rzucać się będzie w oczy, jak czasami będziemy musieli go wyjąć do takich zwykłych zastosowań, coś tam przeciąć. Mamy teksturowaną gumową rękojeść, która Jest to połączenie nylonu z gumą, zapewnia antypoślizgowy chwyt, który dobrze działa również w rękawiczkach czy podczas wilgotnych warunków. Ten nóż naprawdę pewnie trzyma się w dłoni, szczególnie kiedy mamy tutaj wykonywać jakieś tam pchnięcia. I mamy też wszechstronną pochwę do montażu do ciała. Mamy tutaj klips, który można odpiąć. Można nosić to wewnątrz spodni, na zewnątrz. Można sobie go totalnie odpiąć, gdzieś tam przywiązać. Naprawdę możliwości tutaj przenoszenia tego noża jest ogrom. I może spróbujmy sobie pokazać, jakie mamy też alternatywy w tym segmencie i nie tylko w tym. Dzisiaj przygotowałem dla Was kilka takich fajnych nożyków. Macie tutaj kolejnego Schrade'a. Jest to model Extreme Survival Slim, który też myślę, tylko on jest dużo cięższy, ale też w podobnym, że tak powiem, stylu, może taki bardziej agresywny, bardziej taktyczny. Mamy też bardzo popularną w ogóle linię noży Smith & Wesson HRT Boot Knife i to jest tylko jeden przykład tego noża. Możecie sobie zobaczyć wiele też innych podobnych modeli. Smith & Wesson ma bardzo szeroką ofertę właśnie na stronie CQB. Możecie sobie znaleźć takich noży właśnie typu Boot Knife, czy tam gdzieś jakichś innych rodzajów, gdzie można je zamocować. Super sprawa, naprawdę polecam się zapoznać, bo te noże są ultra tanie. Kershaw też tutaj jest relatywnie tani. Z takich jeszcze większych propozycji z ostrzem tanto możemy zobaczyć sobie Kobuna, który już jest ostrzem tanto, ale też podobne zastosowanie ma. No i jeśli ktoś by chciał coś naprawdę pewnego, możemy Schrade Regime dorzucić tutaj do tej kolekcji. Zobaczcie sobie, jak te noże się prezentują. Ten nóż jest po prostu z nich najlżejszy, dlatego nie dziwię się, dlaczego tak dużo ludzi go wybiera. Ten nóż rewelacyjnie wygląda, ma podwójne ostrze, taki typowy dagger, ale jest już dużo cięższy. Na przykład ten Smith & Wesson, jeżeli ktoś by chciał troszkę właśnie większego noża o większej powierzchni i podwójnym ostrzu, ostrzu podwójnie zaostrzonym z obu stron, to świetna opcja jest właśnie ten Smith & Wesson i wiele też modeli właśnie z serii HRT. Nie mam tutaj przy sobie, bo też można zapoznać się z ofertą United Cutlery. Oni też mają świetnie, świetnie wycenione i świetne noże w tej kategorii. No jeśli ktoś by chciał Regime, to już naprawdę tacy ludzie, co lubią takie pancerne noże i po prostu im nie przeszkadza waga i po prostu jadą byle dalej. Także tak te noże się tutaj prezentują. Widzicie też, że wielkościowo są one dość, dość różne. Myślę, że najbliżej takiemu Slimowi to jest właśnie ten Schrade, tylko on jest dużo cięższy, pomimo że ma tutaj zbijak do szyb i nie tylko, jest na pewno dużo, dużo cięższy, ale to taka ciekawostka dla Was. I spróbujmy sobie podsumować. Więc podsumowując, Kershaw Secret Agent 4007 to świetnie wyważony kompromis pomiędzy rozmiarem, wagą a funkcjonalnością.
Rozumiem, dlaczego właśnie tak wielu ludzi wybiera ten nóż. Jeśli potrzebujesz dyskretnego noża do przenoszenia w bucie, tam przy pasie czy w oporządzeniu i zależy Ci na szybkim dostępie oraz pewnym chwycie, Secret Agent może być mocnym kandydatem. Poprawna stal, przyzwoite wykończenie, pewna rękojeść i lekka pochwa tworzą pakiet, który trudno zignorować w tym segmencie nożowym boot knife'ów. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie. Pamiętajcie o subskrypcji i jak zawsze trzymajcie się ostro.